Wirtualny narkotyk. W Tibię gra już w Polsce kilkadziesiąt tysięcy osób.
Oho, ginę. Ja pierdolę. Co odjebałem? Nie wiem, co odjebałem w ogóle, jak coś. Kurwa, debil jak chuj, nie?
O Tannenbaum, o Tannen.
Zamknij kurwa mordę!
Nawet się nie ruszył gość. Czekaj, bo na wola czekam, zaraz się wykurwi. Cześć, Łokieć. Co tam, panie Janie, u ciebie jest? <laughs> Opala. Łokieć, where are you? Łokieć, gdzie jesteś?
Biegnij, ziomek, no potrzymał, bo będziesz bił skrzynkę.
Nie, seksetuję. I patrz, jaka to jest kurwa, co? Powiedz, jaki ty jesteś opowiedz tylko, jaką ty jesteś jeba bitą parówą śmieciu pierdolony. Nie no, powiedz. Nie no, powiedz ziomek, jakim ty jesteś śmieciem, żeby mnie kurwa zalurować chłopie potwory z góry. Nie no, jesteś po prostu jakimś śmieciem nie? Odezwiesz się? No kurwa, ja se biję spokojnie, a ty lurujesz klatę? Kurwa, czy mnie dajesz na mnie i sobie spierdalasz w dół?
O kurwa tej. Ale fail.
Padłeś, kurwa.
<laughs> Oh man.
Ej, Kuba.
Ej, co się tu stało? Kowal padł, czekajcie.
Co jest?
Zostałeś ty.
Kurwa, co to za snajp? Ja
Nie, te nagi są jakieś rozjebane, kurwa. Nabiję, pierdolę po 2000, ty. No i padłem, nie?
New season of Iglaots begins on October 10th at 7 p.m. Central European Time. Over 1,800 players online in the last edition. Iglaots features 15.00 client protocol with the new monk vocation. Strict anti-cavebot policy. Register now at iglaots.net.
Kurwa! O, co to jest, kurwa? Panika, panika.
Ja nie mam many, czekaj.
Jest. Jebany ring się skończył, nie? Ej, kurwa, ginę. Lecz się, ty jebana mendo.
Lecz się, Kamil, lecz się.
Dobra, defensywa.
I swojego przeciwnika! DJ jest!
Jaki ty jesteś kurwa tragiczny w tą gierkę. Ja pierdolę.
Gaming Womana się
Jasny chuj.
Kurwa, kurwa, rozjebie mnie.
Bijcie masterczuki!
Mogłaś być już na dnie. Ale do mnie pisze brzydko, a nie byłaś nigdy. Nie dowiesz się, co straciłaś. Brzydko napisał.
Poranek, 8 rano, nie mogę spać, bo muszę grać. Na hunta z kolegami, pohandlować juchami, rozprawić się z pekrami. Trudny dzień Tibijczyka czeka, a mama na ciebie narzeka.
Wesołych świąt. Być już
Krzesło po lewej stronie, w razie czego tibie krzesłem o obronie, ciałem zasłonię. Piąta godzina, oczy bolą.
Marna szansa, że stąd spierniczę, widzowie. Już nie ma w ogóle szans żadnych.
Wyloguję się, jak koledzy pozwolą. Trzeba się wykazać silną wolą. Level i skille bić. 10 godzin na kompie to naprawdę nic, bo jestem zahartowany, nagrany, istny tibiczyk pojebany.
Run.
Tu, turu, tum, tu, turu, tum, tu.
O, jestem, dobra. Jak dół, kurwa? Dzięki.
Jakie były wskazówki? Co mieliście robić?
Nic nie powiem.
But I don't think they can... Oni nas nie mogą bić przecież chyba. My jesteśmy tu 100% bezpieczni, mi się wydaje. Kogo? No ale czekam, aż ten Rashid wejdzie do góry, na chuj tu stoi. O kurwa. Ale p***a. My jesteśmy tu 100% bezpieczni, mi się wydaje.
Nie żyję, kurwa!
Pierdolę jebana!
Palili jointy i też to zacząłem robić. Kurwa, podwórko mi tak zepsuło, na szczęście miałem komputer i to od tego podwórka mi to uwolniło. Podwórko mnie tak zepsuło, że chuj. Najbardziej mi zepsuło podwórko właśnie. I wolałbym siedzieć kurwa przed komputerem sam z kolegami z Discorda, niż kurwa na tym podwórku całe dnie, co mnie zepsuło kurwa. Podwórko było gorsze niż Free Fighty kurwa.
Odcinek i co z tego kurwa? Kurwa, a nie robię odcinku. Ale nie krzycz kurwa, zamiast kurwa.
Bukać. O. To jest chyba najdłuższe rozpoczęcie panelu, jeszcze dłuższe niż wtedy był Nathan i Darolew, no nie?
Przepraszam tą agresję.
Jaki kubek, kurwa. To... Kozak, co? To ma 1,5 litra. Człowieku. Już nie będę musiał z dzbanka pić, czajcie? Tak jak dzbanek. Nie no, zajebisty. Kurwa, rarytasy, zobaczcie, ile rarytasów. Ja PD. A, i jeszcze ten. I skarpetki po treningu. Najfajniejsze te skarpetki są. I kubek.
Bonza! Bang! Bang! Bang, bang!